Witam dzisiaj tier lista filmów Adkalego, no, największego youtubera polskiego. To głupio by było nie zrobić czegoś takiego. W ogóle nie wspomnieć o nim. Dlatego tier lista wszystkich 30, nie wiem iluś filmów, chyba trzech. Dobra. No to tak. Nawet nie pamiętam, co to za film, ale sprawdzę sobie. Recenzja Lego Marvel, zestawu jakiegoś tam Sanctum, Sanctorium, nie wiem. Alek Lego montaż. Top 10 figurek, tak samo. No, to były pierwsze dwa filmy Adkalego, więc to takie. No kiepsko, kiepsko. Minecraft Survival. Pierwszy odcinek. Klasa. Tylko pytanie, czy klasunia, ale. Mało się działo, więc tam. Tutaj. Tutaj mam Minecraft Survival 3. Tutaj było villagerów. Chyba tam. To takie. Powiedzmy, to przynajmniej obejrzałem. Uuu, specjal, parkour. Na 10 subów. To jest gold, to jest złoto. Minecraft Aternos. Klasa. Specjal Q&A na 25 subów. Klasa. Undertale #1. Nie pamiętam tego takie. Forgettable. Ale to Undertale. To jest pierwszy odcinek, jeszcze się przyjął jako tako. Bo to jest około 100 wyświetleń. Specjal tier lista na 50 subów. To czy to była o Lego? Chyba była o Lego. Gówno. Minecraft Survival #5. Analna rozkosz. Jakby. Oj. Chyba najlepiej zmontowany. Odcinek z Minecraft Survival, ale. No jednak to nie jest #4. #4. Kopanie kobla przez godzinę. Uwielbiam. Widzę, bo otworę też. Muszę być szczerym. Pierwszy film Adkalego, którego nie obejrzałem. On ma 300 wyświetleń. Wow. To mi ciężko ocenić.
Ale dam tu. Bo lubię moje dzieciństwo. Znaczy dzieciństwo. No zdalnie pamiętam, że grałem to było Battle Treasure. Co tu mamy? Nie mam pojęcia, muszę sprawdzić. Minecraft Event. O, konkurs budowania. Klas. Klas. Jakby fajny event, dobrze, dobrze się bawiłem, pamiętam. Montaż był ok. Był ok. Ale ogólnie event był fajny, tak dam. Na najwyższy tier, tylko part 2. I teraz pytanie, czy chcę dać tutaj najwyższy przedostatni, no. No. No nie miałem pierwszego miejsca, zostałem okradziony z pierwszego miejsca, tak się czuję do dzisiaj. No ale tak dam. Najwyższy. Undertale hashtag 2. Ja montowałem, więc klas. Chyba z 3 lub 4 rzeczy dodałem, to nie było co montować. To był krótki film. Co zrobisz, nie? Angry Birds. Już takie, obejrzałem to, ale tak mało z tego pamiętam, jest taki forgettable. Ale gra fajna, tam na B. Na B. Roblox jest znane. Sferowski upload. Bo po pierwsze były tylko Star Wars, po drugie dzisiaj jest kontynuacja jakaś. Martwa seria. Ostatni film z tego był 3 miesiące temu. Serio, tak niedawno. Ej, tak. Nie mam part 2. Czekam. Repo hashtag 1. No montaż słaby był. Nie podobał mi się montaż. Podobnie szczerze. To mogę dać na B. C. Przepraszam. Undertale hashtag 3. Chyba najfajniejszy z Undertale'a. Dam na ananas kosz. Czekaj, co ja wrzuciłem? Oj. Dobra, tak. Recenzja na 75 subów. Tier lista własnych filmów. Jakbym gdzieś to już wiedział. Dupa słonia. Nie wiesz co, ja już tych filmów. Rage Bites. Dupa słonia. Fiksowane. No masz sasowy komputer. Ale ja tam byłem, więc C.
Minecraft, znaczy kurde, Minecraft hashtag 4, Undertale hashtag 4. No, bez szału, ale też nie był zły. To takie krótkie strasznie było. W sensie, moim zdaniem mógłby to do jakiegoś odcinka, jakby do piątego to połączyć razem z piątym. Bo 5 minutowy film, tak krótko, krótko. No i tutaj Undertale się zaczyna toczyć. Powiedział. Tak mocniej. Nie wiem, tak. Tu się wydaje mi, że tak. No odpierdziel montaż. Parkour data V2, STR. 300 wyjebek. Będzie więcej. Part 3. Undertale hashtag milion. Chyba 6 to jest ten. Jeśli umiem liczyć, to na palcach. O, podobnie myślę, że jak poprzednia część. Specjalna 100 subów. No dużo pytań się nie pojawiło. Na przykład kiedy ma urodziny. Nie odpisał mi. Oj. Co? A tak tego. Co to ma być? A jakoś babę dostał z Instagrama, to od razu dałeś. Nieładnie. Minecraft Hunt. Ale tego montaż. SCP-ki. Obejrzałem całe, ale wiem, że dużo osób nie obejrzało. Takie mało fun moment z tego było. Bardziej moment niż fun. Klipy po 5 minut, na których się nic nie dzieje. Hell no. C, no wyżej to się nie nadaje. Walka z Undyne. Hashtag 7. B. Była lubię fajna walka. Ale mało, no jakby. Czy mało? No nie wiem, jakby co drugim podejściem to zrobił. Nie wiem, ciężko mi ocenić, czy za mało w tym filmie było, czy było ok, dam na B. Undertale hashtag 7. No, C. I oto jest moja lista wszystkich filmów. Mam nadzieję, że się podobało. W razie co to wpiszcie w komentarzach, czy byście coś zmienili. No i to tyle. Do zobaczenia. Na parkurze Lego.